Jeśli problem opadającej powieki to również Twój problem, opowiem Ci, jak sobie z nim poradzić. Zwróćcie uwagę u pacjentki na nadmiar skóry w okolicy powieki górnej. Rozwiązaniem tego problemu jest blefaroplastyka, która powoduje odmłodzenie całej twarzy i okolicy oka. Nadmiar skóry na powiece górnej związany jest z zachodzącymi procesami starzenia, które są procesami fizjologicznymi. Należy u pacjentki usunąć nadmiar skóry na powiece górnej, usunąć, jeżeli są obecne, przepukliny tłuszczowe i samym zabiegiem blefaroplastyki odmłodzimy okolice oka i twarzy. Zabieg blefaroplastyki wykonujemy w trybie jednodniowym w klinice Bujnowska w Legionowie.